Życie Alberta sezon sześć odcinek sześć.
Dobra, panie Wilczykowski, musimy iść. Okej, dziękuję, że tu byliście. Nie ma sprawy.
Tymczasem u Scotta.
Szef i Lasny Alberto i Krzysztof Lasny Wych z domu Wilczykowskich. Wesley Tuang Lakinich. Okay.
Tymczasem u Alberta.
A ty kim w ogóle jesteś?
Jestem od Scotta, prezesem do C B S B C Nashik.
O ty, nie masz prawa.
So let we see.
Nie.
Jak spotkam tego chłopa, zabiję go na łeb.
No ja też, ale tak tym siad, idziemy do kina.
No oczywiście.
W kinie. Witam w plotagońskim kinie. Jaki chcecie oglądać film?
Chcemy oglądać wszystkie typy filmy.
Okej, to będzie dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych i siedemdziesiąt dwa grosze.
Zapłacę kartą.
Okej, drugie, ósme, dziewiąte, siódme, dwa.
Mogę już zapłacić kartą.
Tak.
No w końcu.
Dziękuję, życzę miłego oglądania.
Nawzajem.
Już nie mogę się doczekać tego filmu.
Ja też. Już się zaczyna.
Patrzcie, to moja stara buda. Nic się nie zmieniła. Ciekawe, co ja teraz mam za lekcję, znając życie matę. Chwilka, gdzie była ta klasa, niech no pomyślę, chyba tu. Oj, to chyba jednak nie tu. Ja już spadam, nie bijała ała.
Dobra, to było tu na sto procent. Co jest, czemu tu nikogo nie ma? Siema stary.
Osiema.
Ej, gdzie mamy matę, bo tam nikogo nie ma.
Mata to już się skończyła godzinę temu, dzbanie.
A no tak, przypał. Zawsze jak były te lekcje online, to miałem budzik równo wtedy, kiedy się lekcja zaczynała. Teraz to chyba tak nie działa. Teraz Polski idę poczekać pod klasę. Ale pali się czy co, bym zapomniał, to tylko dzwonek na lekcję. Siema cymbały, dawno się nie widzieliśmy. Ha, super, wszyscy mnie mają w dupie. Jest na to sprawdzony sposób. Mmy pycha, ale dobre ciastka.
Daj jednego.
Podziel się.
Siema, mogę trochę daj ciastko.
Nie daj jedno ciastko, proszę cię. Ja też chcę.
Nie będę robił całego filmu typy film, by zabrało mi czasu, ale wracajmy do filmu, kiedy film dobiegł do końca.
Halo, co tam się stało za tym oknem? Jasiu, co ci się stało?
Jakieś gówno mi na głowę spadło. O ja p***.
No to było naprawdę X D.
Norel X D, koniec.